Wojciech Jurczyk, Powstanie Warszawskie. Heroizm czy zbrodnia? Ktoś mądry kiedyś powiedział, że żołnierz jest od bohaterskiej walki z wrogiem, najwyższe dowództwo od dobrego dowodzenia i obrania odpowiedniej taktyki, a polityczni przywódcy od właściwej oceny sytuacji, podjęcia odpowiedzialnej decyzji z punktu widzenia własnych sił i posiadanej broni w stosunku do wroga, miejsca i czasu planowanego konfliktu oraz przede wszystkim sensu jego przeprowadzania w konkretnych uwarunkowaniach geopolitycznych. Każdy wysiłek zbrojny powinien być oceniany z punktu widzenia całości zmagań militarnych, a nie tylko jego ostatniego aktu, jakim jest bohaterstwo żołnierskie czy powstańcze. Szczególnie w naszym kraju odczuwamy wielki obowiązek dbać nie tylko o słuszną wdzięczność dla odważnych żołnierzy, ale przede wszystkim pytać o celowość podejmowanych decyzji przez politycznych przywódców powstań, znać ich prawdziwych i faktycznych inspiratorów oraz oceniać osiągnięte efekty z punktu widzenia realizacji polskich interesów narodowych. O ile nikt zdrowy na umyśle spośród nas, Polaków, nie ma prawa negować oddania, poświęcenia, bohaterstwa i heroizmu żołnierzy, o tyle każdy z nich powinien pytać o sens politycznej decyzji jego wywołania w tamtym tak skrajnie niekorzystnym miejscu oraz czasie. Należy chylić czoła przed młodymi uczestnikami tego zrywu, jednak mamy także obowiązek pytać o kulisy jego wywołania w obliczu jaskrawej dysproporcji posiadanej broni i amunicji na fatalnym styku frontów dwóch silnych armii, niemieckiej oraz sowieckiej, w stolicy państwa polskiego. Według insurekcyjnego szaleńca Leopolda Okulickiego krew miała się lać potokami, a mury miały się walić. Już po stłumieniu powstania napisał w liście do Władysława Raczkiewicza, że potrzebny był czyn, który wstrząsnąłby sumieniem świata. Można by polemicznie zapytać Okulickiego, oczywiście z dużej perspektywy czasu, od kiedy to świat mający tyle własnych problemów jest zainteresowany tym, co dzieje się w okupowanej Polsce? Od kiedy jest zainteresowany polskim heroizmem? Przestańmy posiadać mentalność ludzi na zachodzie poklepywanych po plecach, nie potrafiących ostro walczyć o swoje. Buńczucznie pisał, że powstanie warszawskie dobrze spełniło swoje zadanie. Świadczy to nie tylko o kompletnym braku realizmu politycznego u Okulickiego, ale wręcz rozumu i sumienia polskiego. Niestety do dziś istnieją w Polsce silne środowiska, które usiłują bronić haniebnej decyzji o wywołaniu powstania, relatywizować i rozmywać odpowiedzialność polityczną za ponad dwieście tysięcy poległych i zamordowanych Polaków w czasie tej krwawej hekatomby, zniszczoną i doszczętnie spaloną Warszawę, utracone na zawsze dobra kultury i dorobek cywilizacyjny Polaków. W ocenie obozu Wielkiej Polski to wydarzenie było narodową katastrofą oraz krzykiem polskiej rozpaczy.
Powstanie warszawskie było w istocie piekłem na ziemi. Wojenna codzienność i rzeczywistość miasta stołecznego i jej ludności cywilnej była przerażająca. Wielka brutalność i liczne zbrodnie niemieckie, cynizm i polityczne wyrachowanie Sowietów w sprawie ewentualnej pomocy powstańcom oraz widoczna gołym okiem bezradność i nieudolność aliantów. Tę rewoltę uznać należy jako zbiorowe samobójstwo. Decyzja o jego wybuchu była jedną z najbardziej bezsensownych decyzji w trakcie trwania tej brutalnej wojny. Akcja ta nie przyniosła absolutnie żadnych pozytywnych skutków, a straty długofalowo były potworne. Do tego buntu antyniemieckiego szli najlepsi z najlepszych, ideowi, młodzi, wspaniali, ofiarni Polacy. Oddali swoje zbyt młode życie za ojczyznę, ufając i wierząc swym nieodpowiedzialnym dowódcom wojskowym i politycznym przywódcom, że niemieccy oprawcy zostaną szybko ukarani. Tych młodych, znakomitych Polaków zabrakło w Polsce w późniejszym okresie. Zabrakło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Zabrakło ich mężowi stanu, prymasowi tysiąclecia Stefanowi Wyszyńskiemu. Zabrakło ich w latach osiemdziesiątych. Jakże tragiczne i dalekowzroczne skutki przyniosła tamta insurekcyjna decyzja o skierowaniu najenergiczniejszych naszych rodaków, de facto młodych elit polskich, na pewną śmierć i kalectwo. Jakże duży był rozdźwięk między heroizmem powstańców warszawskich a ordynarną piłsudczykowską zbrodnią skierowania tysięcy młodych ludzi w wir szalonej i straceńczej walki. Wielki heroizm nie może przesłaniać nam problemu odpowiedzialności za losy ojczyzny i przyszłych polskich pokoleń. Nie możemy pozwolić zakrzyczeć się udawanym patriotom zaprzeczającym prawdzie o tej przerażającej katastrofie i genie samozagłady wśród części Polaków. Odrzućmy wreszcie piłsudczykowski oraz demoliberalny kult klęski. Czyżby dla pozorowanych patriotów śmierć ponad dwustu tysięcy Polaków, zmiażdżenie i unicestwienie serca Polski przez germańskich katów oraz bezpowrotna utrata wielkich dóbr kultury państwowej nie stanowiło naszej narodowej porażki? Między innymi dlatego, że zabrakło setek tysięcy świadomych narodowo Polaków, poległych i pomordowanych w Powstaniu Warszawskim, nowe elity wchodzące z Armią Czerwoną od wschodu miały ułatwione zadanie – oczyszczone tereny z naszych elit. Za wybitnie perfidny i bezczelny uznać należy zarzut o rzekomym braku patriotyzmu formułowany wobec tych, którzy ośmielają się wątpić w sens wywołania tej antypolskiej awantury, w jakże złych okolicznościach i warunkach panujących wokół Warszawy. Mało kto dziś pamięta, że to właśnie polski obóz narodowy pod przywództwem Romana Dmowskiego i Wojciecha Korfantego organizował zwycięskie powstania polskie, wielkopolskie i śląskie. Były one dobrze przygotowane, przeprowadzone w odpowiednim momencie, posiadające realnych sojuszników o świadomym i sensownym przywództwie oraz konkretnej odpowiedzialności.
Jakoś dziwnie są one lekceważone i marginalizowane, nie są zbyt hucznie obchodzone, co zręcznie wpisuje się w narzucany naszym rodakom z uporem maniaka kult klęsk. Odrzućmy stanowczo dla własnego dobra sprawców, piewców i orędowników polskich porażek oraz ich ideowo-politycznych spadkobierców i kontynuatorów, obecnie sprawujących władzę, zawłaszczających państwo polskie i niszczących jego przyszłość. Pamiętajmy, że na tych, co szafują losami ojczyzny oraz życiem Polaków, ich dokonaniami, dorobkiem, oczekiwaniami, aspiracjami oraz zasobami kultury narodowej ciąży wyjątkowa odpowiedzialność, która musi być w końcu wyegzekwowana. Wyciągnijmy wreszcie pożyteczne wnioski z naszej bolesnej historii. Niech będzie wreszcie dla nas, Polaków, historia nauczycielką życia. Wbrew znanemu przysłowiu zaczerpniętego z twórczości Jana Kochanowskiego, bądźmy wreszcie jako polska wspólnota narodowa mądrymi przed szkodą. Mając na uwadze autentyczne dobro państwa i narodu polskiego, wspominajmy i czcimy należycie przede wszystkim polskie zwycięstwa, również te powstańcze. A z porażek wyciągajmy logiczne, odpowiednie wnioski na przyszłość, powierzając losy wspólnoty narodowej odpowiedzialnym i uczciwym politykom. Poważny patriotyzm to odpowiedzialność za ojczyznę i roztropna troska o jej rozwój i byt w konkretnych, nawet tych najgorszych geopolitycznych uwarunkowaniach. Szastanie losami Polski, kładzenie przyszłości państwa i społeczeństwa polskiego na szali ślepego losu w myśl złowieszczych słów, które tak bardzo burzały Romana Dmowskiego. Powstań Polsko skróż kajdany, dziś twój triumf albo zgon. I granie Polską, marnowanie bezcennej naszej krwi w straceńczych akcjach w myśl słów poszli nasi w bój bez broni. To najjaskrawsze, najbardziej bezczelne zaprzeczenie prawdziwej miłości do ojczyzny. Autentyczny polski patriotyzm to zdecydowanie coś więcej niż pokazanie całej Europie, że Polacy potrafią pięknie i bezrefleksyjnie ginąć w walce o swoją niezależność. Zachęcamy wszystkich do obchodzenia rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego z głęboką zadumą, pamięcią o poniesionych stratach i wdzięcznością wobec tych, co postawili swoje życie i przyszłość własnego pokolenia, aby ojczyzna była wreszcie wolna, aby odzyskała po tylu latach brutalnej okupacji niemieckiej własną podmiotowość. Jeśli zaś chodzi o przywódców, którzy parli do jego wybuchu za wszelką cenę, wbrew wszelkim racjonalnym przesłankom, powinni oni zostać wtedy osądzeni przez sąd polowy i odpowiednio do rozmiaru winy ukarani, wliczając w to nawet karę śmierci. Paweł Jasienica powiedział kiedyś, że powstanie warszawskie było militarnie skierowane przeciwko Niemcom. Polityczne jego ostrze skierowano przeciwko Sowietom, a faktycznie było ono przeprowadzone przeciwko Polakom. Trudno się z taką opinią nie zgodzić. Realizacja Obóz Wielkiej Polski. Czytał Maciej Wydrych.